Nieskończony. Ten. Mogę współrzędne. Współrzędne geografii. Dobra, na razie słuchajcie, sobie zagramy na ekwipunek, a kurde, jak mi się gra laguje. Coś. Dobra, tylko tutaj to. Raz. O, renderowanie mam ten. Tego klasyczny sobie ustawiamy, czyli tak, taki o, idealnie. O. A w ogóle ten dodali tutaj coś. O kurde. To nie. Ja pierdzielę. Emotikony. Emotikony dodali jakieś tańce. Ja pierdzielę. O kurde. Tylko że ja tych ten emotikonek teraz nie mam i nie wiem czemu. Nie wiem. No dobra. Dobra, to weźmiemy, sobie pozbieramy drewno i pójdziemy szukać jakiejś wioski może. Kurde. Dobra, ten. Ło! Ło! Ło kurde! Ej! Jaki parkour. O kurde, ale co tu jest? O kurde, co tu jest? Ten tu jest ten. Dziura, dziura, dziura. I w ogóle dla tych, którzy ten. Dla tych, którzy zdali do następnej klasy, życzę dla tych, którzy po prostu zdali, mają teraz wakacje, życzę miłych i udanych wakacji. I tyle. Dobra, to my ten sobie zróbmy na marginesie te podstawowe rzeczy. Bam, bam, bam.
What? Co? No kurde, przecież. No dobra, to zaczniemy sobie kopać. Teraz sobie pokopiemy chwilę cobblestone'a. Albo ogólnie mam 30%, zaraz będziemy musieli iść pod ładowarkę. Chwila, mamy tu gdzieś ten, jasność? O, jasność jest. Ej, dałem jasność. A tutaj, o, jak wejdę, to praktycznie nic nie widać. Damy sobie, a jeszcze więcej, na jeszcze więcej procent jasność. No dobra, lepiej. Chwila, bo ja ogólnie tak ten siedzę. O, teraz lepiej, teraz lepiej. Dobra. Dobra, musimy sobie teraz ten pozabijać trochę krówek i tak dalej, żeby mieć na ten, żeby po prostu mieć na... No nie, no już ty... Ja pierdzielę. Kurde śmieciu. Zara chwila, czekajcie. Kurde śmieciu! Śmieciu! Dobra. Śmieć nie żyje, więc my idziemy na kolejnego śmiecia.
O, dzięki Nemex za subika, dzięki. Ogólnie ten, w jakimś dniu zrobię właśnie ten, zrobię takiego live'ika po prostu z tego. Zrobię takiego live'ika po prostu z Minecrafta i po prostu nie, że promowanie, tylko po prostu Minecraft i tyle. Takiego live'ika sobie zrobimy, albo z jakiejś innej gry, zobaczymy, jak to będzie. Dobra, to ten. Gdzie my tak między innymi jesteśmy? No i dzięki Nemex za subika, dziękuję ci mordeczko, ten po live'iku lub jeszcze na tym live'iku oddam ci subika, więc polecam ci być na live'ie. I ten, mamy donajciki, prawdopodobnie prosiłbym was o sprawdzenie, jeżeli tak, jeżeli wszystko się zgadza, to mamy donajciki i właśnie ten, moim teraz celem są 4 dyszki i tyle. No to ten. I uwierzcie mi, nawet bym się cieszył, jakby ten. Nawet ten. Jakbyście mi nawet złotóweczkę dali, to bym się cieszył, że chociaż, o Jezu, że chociaż pierwszy ten donate. Bo to teraz ten, jak ktoś mi da, nie wiem kiedy ten donate'a, to to będzie mój pierwszy donate po prostu w życiu. Dobra, bam, bam. I trzeba sobie zeżreć. Chwila, a ja mam... Kurde, craftinga nie zabrałem. No to ten. Weźmy sobie tutaj tako. Tako, tako. O. I poczekajmy chwilę, aż... O kurde. Poczekajmy chwilę, aż nam się przepali właśnie tutaj. Ja już nie mogę, to będziemy musieli skoczyć po drewno i ten... Zrobić sobie skrzynkę, żeby te wszystkie rzeczy schować tak teraz w międzyczasie. W ogóle mój telefon tak gorący jest, jak nie wiem, kurde. Chwila, w ogóle Nemex coś napisał, bo mi Nemex w ogóle nie wyskoczyło, że coś napisałeś.
Dobra. Dobra, tak sobie idziemy, tak sobie to zrobimy i idziemy na jakąś inną grę, bo w Minecrafta mi się tak za bardzo nie chce grać, więc tak jak mówiłem. Dobra. Dobra, o kurde, już się noc robi. Ej, what? Nie wiem, czemu mam takiego skina. Ale my już wychodzimy. Mój telefon ciepły jest. Fortnite, sezon trzeci, rozdział drugi. No. Ocenisz jest subik i like, ocenisz jest subik i like, piszę. Dobra, Nemex, napisz, czy jesteś na live'ie. Nemex, jesteś dalej na live? Nemex, jesteś dalej na live'ie? Napisz, czy jesteś, czy nie. Ej, ogólnie ten, mordeczki, zaraz wbijamy 130 subików, więc dawajcie. O, jesteś, dobra, to fajnie. Dobra, ocenisz, jest subik i like, więc spoczko już cię. Dzięki, że Nemex zostałeś na trochę i już Nemex. Chwila, Nemex, już.
A więc tako. Baner fajniutki, fajny. Ale awatar byś mógł trochę... Znaczy no, awatar byś mógł trochę zmienić. Ten. Są dwa filmy, to dawaj ich więcej i ten. No i miniaturki. I informacje są. No tak 7, 8 na 10, więc... I w ogóle Nemex, jesteś dalej? Nemex, jeżeli jesteś dalej, to proszę cię, wejdź, tutaj jest ten donate, tutaj, jeżeli możesz, to wejdź w tego linka i ten, jak nie chcesz, nie wysyłaj donate'ów, ale ty zobacz, czy na przykład, o, dzięki, jestem, to Nemex, to jeżeli możesz, to wejdź w ten link i zobacz, czy byś mógł mi na przykład donatecika wysłać. No, ja nie mówię, żebyś mi wysyłał, ale jak chcesz, to możesz. Tylko żebyś po prostu zobaczył czy po prostu mógłbyś mi wysłać donajcika, bo... Oj, chyba coś tak myślę, że chyba tak... Już dwie osoby, fajnie. Chwila, zrobimy sobie przerwę i ten, zaraz wracam. Błagam, nie odchodźcie.
Dobra, słuchajcie, już jesteśmy. Dobra, słuchajcie, już jesteśmy. Dobra, słuchajcie, już jesteśmy. Siema, ocenisz nowy filmik, subiczek oraz like, dany Kozak Live. Dzięki ci bardzo, mordeczko. Dziękuję ci bardzo, że też oceniasz Kozak Live. Dobra, już ten. Siema Skyland, siema Skyland. Siema, ocenisz nowy film? Dobra, Wintrix. Już Wintrix. Wow, masz 1000 subskrypcji. Jezu, sorry, niechcący zatrzymałem live'a. Dobra, tak o. Banner jest fajny, no awatar byś mógł trochę zmienić, ale fajny. Miniaturki są. Społeczność, wszystko jest, informacje. Nie no, ten tronierzy, wiesz, tak dalej, ale 10 na 10 normalnie. Normalnie 10 na 10. Dobra, i te osoby, które są, to proszę was wejdźcie tutaj. Wejdźcie sobie tutaj i tutaj jest taki donate i tutaj mamy link do tip donation. Sprawdźcie, czy moglibyście mi wysłać donajcika, bo jeżeli tak, to kozak, już mamy donajciki. No i fajnie. Bo ja aktualnie mam PayPala i ten... Na razie saldo 0 zł. <laughs> Nie no, dobra.
I piszcie, czy chcielibyście takiego drugiego live'ika z gramy w Fortnite z widzami, bo tutaj właśnie grałem w Fortnite'a, sorry za lagi, oczywiście. Sorry za lagi, ale wtedy no miałem początkowe konto i tak właśnie nagrywałem i były lagi. I piszcie, czy chcecie już ten, wtedy były lagi, a teraz już mam ten skina, mam 100. level i ten. I już tak po prostu mniej czasami lagów jest, ale jak na razie to tak Bambi gram, więc nie wiem, piszcie. Kurde. Dasz subika, u ciebie subik jest i poglądałbyś nowy filmik, please, konkurs PSC 100 zł. No właśnie ten. No właśnie ten. Ja mam tutaj te. Skyland, jeżeli jesteś na live, to proszę cię, wejdź w tego linka i zobacz, czy byś mógł mi wysłać donate'a. Nie, jak nie chcesz, nie wysyłaj, tylko zobacz, czy na przykład mógłbyś mi wysłać donate'a, bo jeżeli mógłbyś, to fajnie, wtedy fajnie, to znaczy, że donajciki włączone, możecie mi wysyłać donajciki, jeżeli nie, no to ten, no to żenada po prostu. Dobra, to więc jeżeli możesz, to wejdź w to i zobacz, czy możesz mi dać donajcika. Ach. I na razie moim celem donate'ów to są na razie 4 dychy, bo chcę sobie coś ważnego kupić za 4 dychy. Chcę sobie kupić coś ważnego, między innymi do 15 czerwca. Przed 15 czerwca chciałbym sobie coś kupić, więc chciałbym wbić te 40 zł.
Ej, w ogóle ten, o, w ogóle fajnie, słuchajcie, zaraz wbijamy 130 subskrypcji. Dzięki Skyland za subika, choć nie wiem, czemu mnie nie subowałeś, to dobra, nie wnikam, ale dzięki za subika. I mogę wysłać tylko, nie mam hajsu, bo muszę zrobić ten <gasps> Możesz wysłać? Zaraz można wysyłać? Chwila, słuchajcie, zaloguję się tutaj na Tip Donation. Kurde, czemu u mnie tego nie wyskakuje? Ej, ale no serio, Skyland byś ty mógł wysłać? Nie, albo nie można. Nie no, no nie wierzę. No nie wierzę, po prostu nie wierzę. Ile się z tym męczę. Z tymi donatami. Kurde. Tyle czasu już się z tymi donatami męczę, nie wiem. No kurde, nie wiem. Pierdzielę. Ech. Ale mam tu ten. Przecież mam przez DURecorder się wziąłem ten. Tutaj mam. Chwila. Chwila, czekajcie.
Dobra, słuchajcie, ten. Tutaj o wam. Chwila, tutaj o wam daję link. I tutaj o chyba ten. Chyba przez to będzie można, będziecie mogli mi wysłać donata, ale czy tak jest na serio, zaraz się przekonamy. No ale gdy daję wklej tutaj. Czemu? Cholera, zaraz tym telefonem normalnie chyba o ziemię rzucę, ja pierdzielę. No jak? Jak? Kurde, jak? Dobra, chwila. Dobra, słuchajcie, kończymy.